Pytanie 108. Jacek Dukaj, Katedra. Nauka i metafizyka jako dwa sposoby mówienia o świecie. Omów zagadnienie na podstawie katedry Jacka Dukaja, uwzględnij również wybrany kontekst. Katedra Jacka Dukaja to dla mnie opowiadanie szczególne. Zafascynowało mnie to połączenie właśnie fantastyki, metafizyki z tym, jak umiejętnie za pomocą rozmaitej terminologii, którą często nawet trudno zrozumieć, Jacek Dukaj łączy w sobie wizję świata przyszłości. Oto dzieją się niesamowite rzeczy na jednej z planetoid, planetoidzie Róg, i zostaje tam wysłany w celu zbadania tej sprawy ksiądz Pierre Lavon. To świat, który jest światem przyszłości, w którym najpotężniejszą organizacją jest Kościół. I tylko Kościół może sprawić, że planetoida zostanie, powiedzmy, utrzymana w tym pasie, nie będzie ulegać prawom fizyki, prawom kosmosu, jeżeli jest szczególnie wartościowym miejscem. A przecież na tej planetoidzie znajduje się grób pewnego bohatera, Izmira Predu, który uratował członków ekspedycji statku kosmicznego w momencie, kiedy zabrakło im powietrza. Od tej pory krążą legendy, że przy grobie Izmira Predu można doznać uzdrowienia. Jak to się stało z siostrzeńcem szefa wielkiej korporacji. Ksiądz Pierre Lavon jest jednak świadkiem na rogu rzeczy niezwykłych. Z jednej strony wybudowano w tym miejscu katedrę, posługując się najnowszą myślą naukową, czyli żywokrystem, budulcem, który zaprogramowany przez inżynierów i uczonych sam się rozwija i buduje. Ale to, co dzieje się z katedrą, już dawno przeszło najśmielsze oczekiwania oraz algorytmy uczonych. Katedra rozwija się, zmienia swój kształt, rośnie, a jednak nie wiadomo, jaka siła ją napędza, bowiem to, co się z nią dzieje, zupełnie już daleko wykroczyło poza ramy tego, co ustalono w tym żywokryście. Badając sprawę, ksiądz Pierre Lavon coraz bardziej zagłębia się w meandry metafizyki. Katedra z jednej strony, która przebywa w dolinie w półcieniu, jest miejscem strasznym, jest miejscem przerażającym, skrywającym tajemnicę. Z drugiej zaś strony jest tak pociągająca, że Pierre Lavon nie jest w stanie się jej oprzeć. Ostatecznie staje się jej ofiarą, kiedy po prostu na skutek nieszczęśliwego upadku rani się, a jego ciało łączy się z zarodnikami żywokrystu z katedry. Wtedy wiemy już, że los księdza Lavon jest przesądzony, a katedra wchłonie wkrótce jego ciało, tak jak ciało wszystkich poprzednich ofiar.
Potem natomiast wiemy, że planetoida Róg nie zostanie zatrzymana i odleci w kosmos razem z tajemniczą budowlą. W opowiadaniu z jednej strony, tak jak wspomniałam, mamy dużo informacji technicznych. Pojawia się fantastyczno-naukowa, powiedziałabym, terminologia. Wiemy już, że bohaterowie opowiadania to ludzie, którzy osiągnęli ogromny, można powiedzieć, sukces w dziedzinie podróży w kosmosie, w dziedzinie zasiedlania obcych miejsc, a jednak tajemnica katedry jest do tego momentu niewyjaśniona. Można mówić, że katedra symbolizuje w ogóle tajemnicę w życiu ludzkim, albo nawet ludzką duszę, która modli się do Boga, ale w gruncie rzeczy nie wiemy tak naprawdę do końca, co tak niezwykłego w tej metafizycznej budowli zostało ukryte. Przypomina to troszeczkę literaturę okresu romantyzmu, w której oświeceniowi sceptycy i racjonaliści nie bardzo chcieli poddać się romantycznej intuicji oraz wierze w zjawiska nadprzyrodzone. Widać to chociażby w romantyczności Adama Mickiewicza, której to narrator toczy spór ze starcem. Starcem utrzymującym, że nie ma zjawisk nadprzyrodzonych, a biedna Karusia wcale nie widzi ducha swojego zmarłego narzeczonego. I mimo że ten duch nie jest widoczny dla wszystkich poza Karusią, to jednak narrator jest przekonany, że dziewczyna doświadcza tej metafizyki, tego obcowania z czymś niezrozumiałym, z czymś nieziemskim, z czymś niezwykłym, bo romantycy widzą sercem, a nie tylko za pomocą nauki. Dziękuję.